Kropelki nadziei. Inspirujący blask wartości. Codzienne refleksje i ciekawostki. Dziś piątek, trzydziestego sierpnia. Witajcie, drodzy widzowie. Dzisiaj mamy trzydziestego sierpnia, a więc kolejny dzień pełen inspirujących refleksji i ciekawostek, które przygotowałem specjalnie dla Was. Tematy, które skłonią Was do przemyślenia, może rozbawią, a na pewno dodadzą duchowej siły. Zaczynajmy. Patroni dnia: święci Feliks i Adaukt, męczennicy za wiarę. Święci Feliks i Adaukt to mało znani święci, ale ich historia jest niezwykle poruszająca. Żyli w czasach prześladowań chrześcijan w Cesarstwie Rzymskim. Feliks był kapłanem, a Adaukt według tradycji dołączył do niego, gdy ten był prowadzony na śmierć. W chwili próby Adaukt, którego imię oznacza dodany, zadecydował, by dołączyć do Feliksa i razem z nim zginąć za wiarę. To piękny przykład, jak możemy być dodani do Chrystusa poprzez naszą wierność i odwagę w głoszeniu Ewangelii. Co znaczy być świadkiem Chrystusa w dzisiejszych czasach? Święci Feliks i Adaukt byli świadkami Chrystusa w czasach prześladowań. Ale jak my możemy być świadkami Chrystusa dzisiaj? Może to oznaczać stanie w obronie prawdy i dobra, nawet gdy inni się z nami nie zgadzają. Może to oznaczać, że pomagamy potrzebującym lub po prostu żyjemy w zgodzie z wartościami chrześcijańskimi w codziennych wyborach. Bycie świadkiem Chrystusa to nie zawsze heroiczny czyn. Często są to małe kroki, które budują naszą wiarę i pokazują ją innym. To takie jakby kropelki nadziei.
Krótkie refleksje o miłości i przebaczeniu w życiu codziennym. Miłość i przebaczenie to fundamenty chrześcijańskiego życia. Często myślimy o nich w wielkich kategoriach, ale warto zastanowić się, jak wprowadzić je w codzienne, proste sytuacje. Czy jesteśmy gotowi przebaczyć drobne krzywdy, niezrozumienia w pracy, drobne konflikty w rodzinie? Przebaczenie to coś więcej niż zapomnienie. To aktywne uwolnienie siebie od ciężaru i otwarcie serca na miłość. Jak mówił święty Jan Paweł drugi, nie ma pokoju bez sprawiedliwości. Nie ma sprawiedliwości bez przebaczenia. Ciekawostki o katakumbach w Rzymie. Świadectwa pierwszych chrześcijan. Katakumby w Rzymie to jedne z najbardziej tajemniczych miejsc na świecie. Były nie tylko miejscem pochówku, ale także schronieniem dla pierwszych chrześcijan. To tutaj odbywały się pierwsze msze święte w tajemnicy, a także wspólne modlitwy. Katakumby kryją w sobie niezliczone freski, napisy i symbole, które były świadectwem wiary pierwszych chrześcijan. Można tam znaleźć symbole takie jak ryba, ichtis, które stały się tajnym znakiem rozpoznawczym wśród wiernych. A czy wiedzieliście, że w katakumbach znajdują się także najstarsze znane wizerunki Maryi? Znaczenie Eucharystii jako źródła duchowej siły. Eucharystia, czyli msza święta, to serce życia chrześcijańskiego. Święci męczennicy tacy jak Felix i Adaukt znajdowali w niej siłę do oddania życia za Chrystusa. Dla nas Eucharystia jest codziennym przypomnieniem o obecności Jezusa, który daje się nam jako pokarm duchowy. Regularne uczestnictwo we mszy świętej może przynieść nam pokój, umocnienie w wierze i siłę do pokonywania codziennych trudności. Może warto zastanowić się, jak często korzystamy z tego daru i czy go doceniamy. Co on oznacza dla naszego życia.
Jak radzić sobie z wątpliwościami w wierze? Każdy z nas czasem doświadcza wątpliwości w wierze. To normalna część duchowego wzrostu. Warto jednak pamiętać, że wątpliwości nie są czymś, czego trzeba się bać. Mogą być okazją do pogłębienia relacji z Bogiem. Możemy sięgnąć po Pismo Święte, porozmawiać z osobą duchowną lub po prostu otworzyć się na modlitwę, prosząc o umocnienie w wierze. Wątpliwości mogą stać się bramą do głębszego zrozumienia i doświadczenia Boga w naszym życiu. Przykłady współczesnych świadków wiary. Inspirujące historie. Święci męczennicy to nie tylko postacie z dawnych czasów. Współczesny świat również pełen jest świadków wiary, którzy dają świadectwo swojej miłości do Chrystusa. Możemy pomyśleć o misjonarzach, którzy niosą Ewangelię na krańce świata, czy o ludziach, którzy codziennie żyją w zgodzie z wartościami chrześcijańskimi, mimo że są często w mniejszości. Każdy z nas może być świadkiem Chrystusa, niezależnie od tego, gdzie się znajdujemy i czym się zajmujemy. Życie duchowe w zabieganym świecie. Jak znaleźć czas na modlitwę? W dzisiejszym szybkim tempie życia łatwo zapomnieć o modlitwie. A przecież modlitwa to nasz duchowy oddech, moment, w którym łączymy się z Bogiem. Jak znaleźć czas na modlitwę, kiedy obowiązki nas przytłaczają? Może to być krótkie „Dziękuję Ci, Boże” rano przy kawie, modlitwa w drodze do pracy czy wieczorny Ojcze Nasz przed snem. Ważne, aby w każdej chwili pamiętać, że Bóg zawsze czeka na nas z otwartymi ramionami. Dlaczego warto pielgrzymować? Pielgrzymka to nie tylko podróż do świętego miejsca, ale również duchowe przeżycie, które pomaga nam oderwać się od codziennych trosk i zbliżyć do Boga. To czas refleksji, modlitwy i spotkania z innymi wierzącymi.
Może to być wyprawa do znanego sanktuarium jak Częstochowa, Santiago de Compostela czy Lourdes, ale także krótsza podróż do lokalnego miejsca kultu. Pielgrzymka to okazja, by spojrzeć na swoje życie z innej perspektywy i by umocnić swoją wiarę. Radość z małych rzeczy. Refleksja na temat wdzięczności. Wartość prostoty i wdzięczności często umyka nam w codziennym pośpiechu. W świecie, który zachęca nas do nieustannego dążenia za czymś więcej, łatwo zapominamy, że prawdziwa radość często kryje się w małych rzeczach. W uśmiechu bliskiej osoby, w zapachu porannej kawy, w spacerze po parku. Bogactwo nie daje szczęścia, bo zawsze jest obarczone strachem przed utratą lub pokusą pomnażania go bez końca. A przecież prawdziwa radość jest dostępna dla każdego, bez względu na stan posiadania. Może czas na chwilę zatrzymać się i docenić to, co już mamy? Jak święty Augustyn mówił, kochaj i rób co chcesz, bo prawdziwa miłość kieruje nas ku dobru. Kochaj. Dlaczego post nie zawsze musi być czymś trudnym? Dziś piątek, dzień, który tradycyjnie kojarzy się z postem i wyrzeczeniami. Ale czy post naprawdę musi być trudny i pełen wyrzeczeń? No, chyba nie zawsze. Możemy spojrzeć na to z nieco innej perspektywy. Zacznijmy od tego, że post nie polega tylko na rezygnacji z mięsa, ulubionego ciasta, czekolady czy innego przysmaku. Choć oczywiście to też ma swoją wartość. W rzeczywistości post to coś więcej. To czas, w którym możemy odkryć, jak mało rzeczy potrzebujemy, by naprawdę cieszyć się życiem. To taka duchowa detoksykacja. Możemy powiedzieć, hej, dzisiaj jest piątek, więc zamiast skupić się na tym, czego nie mogę zjeść, pomyślę, co mogę zrobić dobrego dla siebie i innych.
Post może więc stać się okazją do odkrycia prostych przyjemności życia. Na przykład, czy kiedykolwiek zastanawialiście się, jak cudownie smakuje zwykły kawałek chleba, gdy nie jest przeplatany górą dodatków? A może spróbujecie tego dnia nie tylko ograniczyć jedzenie, ale także poświęcić więcej czasu na rozmowę z bliskimi lub na chwilę ciszy i modlitwy? A jeśli już mowa o postach, to możemy to potraktować jako swego rodzaju post od hałasu. Może warto spróbować wyłączyć telefon na kilka godzin i zobaczyć, co się stanie. Nie martwcie się, świat się nie skończy. A może nawet odkryjecie, że potraficie cieszyć się chwilą bez ciągłego pikania i dzwonienia. Kto wie, może zaczniecie słyszeć śpiew ptaków, o którym dawno zapomnieliście? Post to również okazja do nauki wdzięczności. Gdy rezygnujemy z czegoś, co uważaliśmy za niezbędne, często odkrywamy, że to, co mamy, jest już wystarczające. To moment, by zatrzymać się na chwilę i pomyśleć. Mam naprawdę wiele powodów do radości. A może nawet więcej, niż wcześniej sądziliśmy. I pamiętajmy, że post to nie tylko ograniczenia. To także otwieranie się na innych. Może zamiast narzekać na brak mięsa czy ulubionych smakołyków, warto zastanowić się, jak można pomóc komuś, kto naprawdę ma mniej niż my. Dając coś z siebie, zyskujemy poczucie, że nasze działania mają sens. Więc dzisiaj, w ten piątek, spróbujmy spojrzeć na post nieco inaczej. Nie jako na ciężar, ale jako na okazję. Okazję do bycia bardziej świadomym, wdzięcznym i bliskim Bogu. Spróbujmy potraktować post jako szansę na duchową odnowę, a nie tylko dietę z przymusu. Może to być naprawdę owocny czas, pełen nowych odkryć, nie tylko kulinarnych.
I to już prawie koniec. Dziękuję Wam za wspólnie spędzony czas. Mam nadzieję, że dzisiejsze refleksje były dla Was przydatne. Jeśli macie jakieś myśli czy pytania, podzielcie się nimi w komentarzach. A jeśli odcinek się Wam podobał, zachęcam do pozostawienia paluszka do góry. Jutro porozmawiamy o nieco innych tematach, ale równie interesujących. Nie chcę zdradzać zbyt wiele, ale na pewno będzie to coś, co dotknie naszych codziennych trosk i radości. Bądźcie z nami. A teraz jak zawsze zapraszam Was do wysłuchania fragmentu Pisma Świętego, zaproszenia do radości. I życzę Wam błogosławionego dnia. I do zobaczenia jutro. Zaproszenie do radości. Z Ewangelii według świętego Jana. Wy będziecie się smucić, ale smutek wasz zamieni się w radość. Największe niebezpieczeństwo, jakie zagraża człowiekowi, to rozpacz i brak nadziei. Oto rada, jak się zachować w tych trudnościach. Przechowuj w pamięci okruchy twojego raju, miejsca, ludzi, sytuacje, kiedy było ci dobrze, kiedy czułeś się bezpieczny, niezagrożony, otoczony życzliwością, darzony zaufaniem. To ci jest potrzebne na czas wrogi, gdy runie na ciebie huragan czy zamieć śnieżna zwali cię z nóg. Gdy będziesz samotny, zagrożony przez wilki i ludzi gorszych niż wilki. Trzeba w tych trudnych chwilach zaufać Bogu i równocześnie pielęgnować pogodę ducha i optymizm. Pamięć o szczęśliwych latach i dniach pomoże ten optymizm zachować i nie poddawać się pesymizmowi.